Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Wojciech Skowroński.
Dzień dobry, witam Państwa. Dziś mamy dziewiąty dzień września, jest to czwartek. A w wydarzeniach. Z cukrzycą można żyć, przekonują lekarze i edukatorzy.
Prawie czterdzieści lat cukrzyca, ale z tą chorobą da się żyć i myślę, że, że nawet i bez groźnych powikłań.
Hubertus, Krojcok, Krampus to trylogia, której akcja rozgrywa się w Zabrzu.
Mam pomysł na kontynuację trylogii zabrzańskiej. Szkoda zostawiać naszego młodszego inspektora Ryszarda Bułkowskiego.
Światowy Dzień Walki z Cukrzycą obchodzimy wprawdzie wczesnym latem, ale jak twierdzą uczestnicy spotkania, o którym zaraz Państwu opowiemy, każda pora jest dobra, by zająć się działaniami profilaktycznymi. Ten dzień ma uświadomić społeczeństwu, jak wielkim zagrożeniem dla naszego zdrowia i życia jest właśnie cukrzyca. Co roku wzrasta liczba chorych i zapadają na nią coraz młodsze osoby. W Polsce ponad dwa miliony osób żyje ze zdiagnozowaną cukrzycą, a u wielu nie została jeszcze rozpoznana. Z uwagi na powszechność występowania tej choroby, cukrzyca nazywana jest chorobą społeczną i cywilizacyjną. Do najczęściej występujących postaci należy cukrzyca typu drugiego, spowodowana niewłaściwym stylem życia. Pani Elżbieta, kiedy dowiedziała się, że jest chora na cukrzycę, miała nieco ponad dwadzieścia lat. Załamała się, nie chciała o chorobie rozmawiać. Dziś wie, że da się z nią żyć.
Z tą chorobą da się żyć i myślę, że nawet i bez groźnych powikłań. Tylko trzeba bardzo przestrzegać pewnych zasad. Wdrożyć je po prostu w całej rodzinie. Nie tylko dla siebie, ale w całej rodzinie.
Powstaje zatem pytanie, w jaki sposób rozmawiać z osobami z cukrzycą lub osobami zagrożonymi tą chorobą.
Edukujemy indywidualnie. Każdy pacjent, mimo tego, że ma tą samą chorobę, można tak powiedzieć, edukuje się inaczej. Wszystko to jest uzależnione od pacjenta, od tego, jaki prowadzi tryb życia, jaki typ cukrzycy jest, czy jest na insulinie, czy pobiera leki przeciwcukrzycowe. Więc taka edukacja jest ciężka, jeśli chodzi o edukatora, bo musimy się dopasować właśnie do pacjenta indywidualnie.
Prognozy niestety nie są optymistyczne. Złe nawyki żywieniowe, brak ćwiczeń, a co się z tym wiąże otyłość, używki, to prosta droga do cukrzycy, a będzie coraz gorzej.
Problem cukrzycy narasta. W tej chwili mamy w Polsce dwa i pół miliona chorych. Szacunki wskazują na to, że przy takim tempie wzrostu, jaki mamy w tej chwili, w roku dwa tysiące trzydziestym będziemy mieli ponad cztery miliony. Więc duży problem nie tylko dla chorych, dla ochrony zdrowia, dla nas wszystkich de facto. Co nas powinno skłonić do badań?
Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że w początkowym okresie podwyższony poziom cukru we krwi nie daje żadnych objawów. Osoba niczego nie odczuwa, dlatego powinniśmy się regularnie badać. Tak jak co roku jeździmy samochodem na przegląd techniczny, tak samo każdy z nas raz do roku powinien wykonać panel podstawowych badań. Morfologię, poziom cukru właśnie, poziom cholesterolu, zmierzyć sobie ciśnienie, zważyć się i na tej podstawie ocenić, czy wszystko jest w porządku, czy należy podjąć jakieś działania.
Wypadek czy morderstwo? A to wszystko ma miejsce w Zabrzu. Właśnie ukazała się trylogia profesora Adama Regiewicza. Spotkanie z autorem cieszyło się dużym zainteresowaniem. Czytając trylogię, czytelnik będzie miał wrażenie, że wszystko rozgrywa się obok niego, bo przecież każdy zabrzanin zna doskonale ulice i zakątki swego miasta, twierdzi Adam Regiewicz, autor Hubertusa, Krojcoka i Krampusa.
Tak naprawdę każdy z tych kryminałów podejmuje zupełnie inny trop i ma inny pomysł na opowiedzenie e, zagadki, e, a to, co łączy te wszystkie trzy części, to jest właśnie przestrzeń naszego miasta.
Zabrzańska policja zostaje postawiona na nogi. Inspektor Ryszard Bułkowski podejrzewa, że te sprawy coś łączy. Ofiarą storów okazuje się mieszkaniec Ukrainy, a wypadek przeradza się w morderstwo.
Nie ukrywam, że właśnie ta przestrzeń zabrzańska, można powiedzieć miejsca, po których się poruszam, też w, oko- w okolicy których mieszkam, jakoś inspirują mnie do podejmowania pewnych tropów, pewnych historii, co mogłoby się wydarzyć w tych miejscach. I to tak naprawdę <laughs> jest klucz do, do czytania tych powieści.
Nie jest to zwykłe spotkanie autorskie, przynajmniej my go tak nie traktujemy, a bardziej taka, bym powiedział, nawet prapremiera polska tej trylogii zabrzańskiej, bo tak umownie nazwaliśmy sobie ten cykl książek o Zabrzu, napisanych przez Zabrzanina, stąd ten pomysł.
Jeśli mamy w ręku kryminał, to jesteśmy przekonani, że dobro zwycięży nad złem, a zakończenie zaprowadzi nas do rozwiązania zagadki. I tutaj niespodzianka.
Wiele osób mi mówi, że i to ich denerwuje, że nie ma oczywistych rozwiązań, to znaczy bardzo często po prostu nie ma zamknięcia. I to nie jest z mojej strony jakiś wybieg, czy, czy jakaś nieumiejętność zamknięcia, postawienia kropki, jak, zamknięcia jakąś konkluzją, ale to jest chyba takie skażenie też moje jako, jako literaturoznawcy, że nie każdy ślad wskazuje na właściwy trop. Czasami są ślady, które zostały zostawione i które do końca nie wiadomo z czym powiązać i one donikąd nie prowadzą. I tak naprawdę te moje książki bardzo często o tym opowiadają, że nie ma oczywistych rozwiązań, że nie ma jednoznacznych odpowiedzi, świat nie jest czarno-biały.
Pewne jest tylko to, że trylogia jest już dostępna.
Rewitalizacja. Stan, podejście, nowa perspektywa. To tytuł panelu, w którym uczestniczyła w czasie Forum Ekonomicznego w Karpaczu prezydent Zabrza Małgorzata Mańka-Szulik. W trakcie dyskusji zostały przedstawione zabrzańskie osiągnięcia z obszaru rewitalizacji. Poruszany został także temat finansowania kolejnych ważnych dla mieszkańców przedsięwzięć. W ramach frankofońskiego projektu dramaturgicznego dziesięć na dziesięć, który potrwa w Zabrzu do dziewiętnastego września, na Placu Wolności podziwiać możemy wystawę ekologiczną Górska Odyseja, która koncentruje się na temacie rosnącej ilości odpadów. Na wystawie można zobaczyć artystyczne zdjęcia śmieci pozbieranych w czasie zeszłorocznej akcji Bałtycka Odyseja oraz w górach. Treść wystawy zwraca uwagę na skalę i przyczyny zanieczyszczeń, a także pokazuje, w jaki sposób każdy człowiek może przyczynić się do zmniejszenia ilości plastikowych odpadów w środowisku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku tylko na terenach zarządzanych przez Lasy Państwowe leśnicy musieli wydać ponad trzy miliony złotych na wywiezienie zebranych w lesie śmieci. A teraz w wydarzeniach czas na przegląd prasy. Prasa lokalna nawiązuje jeszcze do tego, co działo się w czasie minionego weekendu, a to rzeczywiście co najmniej dwa wydarzenia, o których warto wspomnieć. W Domu Muzyki i Tańca odbyły się uroczystości związane z sześćdziesięcioleciem Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka imienia profesora Wojciecha Stażewskiego Szpitala Miejskiego w Zabrzu. To jeden z najnowocześniejszych tego typu ośrodków na południu Polski. W czasie obchodów zostało wspomnianych wiele ważnych chwil związanych z historią placówki. Były oczywiście podziękowania, życzenia, nie brakowało też wzruszeń. Zabrzański szpital nieustannie się zmienia. Kilka lat temu oddano do użytku nową siedzibę Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka. Powstało także lądowisko dla helikopterów i zupełnie nowy szpitalny oddział ratunkowy. W ostatnich latach miasto Zabrze przeznaczyło na modernizację i rozbudowę szpitala, w tym także na utworzenie Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka około stu pięćdziesięciu milionów złotych. Kolejne wydarzenie, trzy sceny, ponad trzydziestu artystów, zarówno z zagranicy, jak i z Polski. Scenografia wykorzystująca wyjątkową przestrzeń strefy Karnal Sztolni Królowa Luiza, do tego strefy Food Market. To wszystko czekało na uczestników dwudniowego Carbon Silesia Festiwalu, który zagościł w Zabrzu. Dwudniowa impreza została stworzona przez osoby odpowiedzialne za osiem wyjątkowych edycji Snowfestu, największego festiwalu zimowego w Polsce, co gwarantowało doznania muzyczne na najwyższym poziomie i rzeczywiście tak było. Byłem, widziałem i mam nadzieję, że za rok ta impreza zostanie powtórzona, bo naprawdę warto skorzystać. I polecam także Suflera, jeśli ktoś jest chłonny wydarzeń kulturalnych, a wierzę, że po tym okresie trudnej pandemii tak jest, to tutaj wszystko co najważniejsze. I na przykład już w najbliższą sobotę o siedemnastej Teatr Piasku, Mały Książę, wydarzenie, które no, na pewno wzbudzać będzie zainteresowanie. Ono zostało przełożone ze względu właśnie na pandemię. Teraz wszystkie bilety oczywiście zachowują swoją ważność i teraz można przyjść i miejmy nadzieję, że już bez jakichkolwiek ograniczeń i obostrzeń wszystko odbędzie się, czyli będziemy mogli podziwiać na scenie D M I T u, czyli Domu Muzyki i Tańca Małego Księcia. Przyznam się Państwu szczerze, że rzadko sięgam przy okazji tego przeglądu prasy do gazet ogólnopolskich, ale tutaj taki mały wyjątek, bo ciekawostka się trafiła. W miejscowości Warta w województwie łódzkim doszło do pożaru zabytkowego klasztoru. Jak się okazało, sprawcą zdarzenia był trzydziestotrzyletni bezdomny, który zasnął w konfesjonale z zapalonym papierosem. Policja zatrzymała mężczyznę, który opowiedział wszystko jak na spowiedzi. Pokuta, no niestety, do dziesięciu lat więzienia. Miłej prasy Państwu życzę, kłaniam się, do zobaczenia. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dziś w wydarzeniach. Do zobaczenia.